Czekaj, Tomek, czekaj, bo wiesz, takie nie dźwigniesz, ja nie chcę belki zakładać. To tańczy i tańczy i tańczy, jakby nie wiadomo tam co było. Ho, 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 na kogo czekasz? Ho, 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 ho. Na kogo czekasz? Ho, ho. He. Idziemy. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Drodzy internauci, zapraszam was do wspierania kanału przez Patronite'a. Romek Zaklinacz Byków. <laughs> Ja muszę założyć strzemię do bramy i pokażę internautom, że brama już jest gotowa. Zrobiłem ją w całości. Wszystko jest zrobione, tylko trzeba założyć to strzemionko, które trzyma ją po prostu podciąg. Oj, znowuż teraz mikrofon pójdzie, jak założysz fartuch. A muszę założyć fartuch, bo muszę przyciąć tamten rogi tego strzemienia.
Siedem.
Do czego to strzemię służy?
Do, do spięcia, do podwieszenia bramy. Do podwieszenia bramy ma służyć. Tu jest źle, tu trzeba prze, przeciągnąć trochę, bo za bardzo jest na jedną stronę. Dobra, wiertarkę, śrubę i można zakładać. Zaraz cię wypuszczę, zaraz. Roki, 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 roki. Roki! Zaraz cię wypuszczę, zaraz. Cholera. Pies darmo nie szczeka, ktoś przyjechał chyba. Nie. A jak? Cześć! Cześć! To nie mój. Nie. Ja się nie pasjonuję samochodami. Tu
Nie wiem, ale może ktoś w gości przyjechał.
filmowiec jest. Jest filmowiec. Ale gdzieś cholera miałem gdzieś on. Ale dobra, dobra, założy się tak jak jest. Uff. O, to jest to. Dobra. Jest. Dobra, możemy iść. Na dalszą metę, wiesz jak to teraz idzie. Jesień tego to popada, to tak, to tak, no to, to lepiej by było pod dach.
No, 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 no. Wczoraj, wczoraj patrzyłem na tego, na prognozę, to cały dzień padało.
No wczoraj tak, wczoraj tak.
No a tu i spawarka, i, i tej szlifierka, to wszystko to mokre byłoby, to nie za bardzo.
No tak.
A, dobra, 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 dobra.
Teraz ja dźwignę ją trochę.
Dobra.
Jedzie do przodu, czekaj, czekaj, skubale jej, bo nie stoi na hamulcu, zaraz.
To do góry pójdzie, czy...
Do, cała rura, rura do góry, do góry.
A, widzę, widzę, dobra, dobra. Już od... Okej.
Bolec, wyrwij bolec.
Dobra.
A tam pniaki są zresztą, dobra. To nie po...
Co tu będzie, panie Romku?
Przyczepa będzie, bo to niepotrzebne, to zostaje. To niepotrzebne jest, tamto zostaje, dobra. Siadaj i pojedziesz. <laughs> Cholera jasna, źle. Nie, może dość.
A nie, nie, jeszcze trochę. Dobra.
Bo widzisz, tak jak ją...
Podważymy. Ja ustawię stopę.
Czekaj, widzisz, jak ją przewracać, to najlepiej za środek. Może ciut do tyłu, wiesz?
Chyba wejść jeszcze do tyłu trochę.
Środek.
Panie Romku, tu gdzieś, nie?
Tu.
W tej części, dobra.
Pod tym łańcuchem, także
Dobra.
podłóż z tyłu. Pod koła podłóż z tyłu. O co chodzi? Dno trzeba zrobić.
To do mnie, do mnie.
Dno trzeba zrobić, całe nowe dno. Czekaj, Tomek, czekaj. Bo wiesz, takie nie dźwigniesz, ja nie chcę belki zakładać.
Niewiele brakuje, żeby podnieść. Jest, dobra.
<laughs> Dobra dźwignia.
O, o.
Dobra.
Panie Romku, co to za przyczepka będzie?
Przyczepka do wożenia bydła, no byka przewieźć, przede wszystkim byka przewieźć, czy jakiegoś cielaka tam przywieźć, o, wywieźć. Także przede wszystkim no potrzebna jest w ogóle. Bo nawet jak w pole jak się jedzie pastucha grodzić, czy tam wodę wieźć, czy cokolwiek, no taka przyczepka jest bardzo potrzebna po prostu. Nieodłączna wprost.
Panie Romku, mam prośbę.
Tak.
Yy, wrzucimy na wózek spawarkę.
Wrzucimy już sekundę, już.
Podciągnąłem.
Dobra, już sekunda, już. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę trzeba podciągnąć. Troszeczkę, niedużo. Niedużo. Pomalućku. No i teraz wejdzie bez problemu w osadę. Dobra, pasuje. Możemy iść. Aha, młoteczek. Młoteczek jakiś mały chociaż. Dobra.
Taki mały młotek, panie Romku.
Taki większy tam niepotrzebny.
Nie wypada.
Nie, no wie pan. Trochę za, trochę za duży do tej roboty. No cóż, drodzy internauci, zrobiłem bramę. Tak jak pokazywałem że wam, że zakopuję słup, pokazywałem ten drewno. One stały pod, pod, pod murem, te, te drągi przecięte, osikowe. No teraz już mam to gotowe. Porobiłem trochę przy tym tutaj na śruby, zaimpregnowałem, dałem mocne zawiasy. No i teraz już można powiedzieć, że zostało mi tylko założyć podciąg. Tylko. A to jest to, bo to żelastwo tu służyło i może służyć dalej. Tak? Może. Będę otwierał, więc wiertarka nie może przeszkadzać. Dobra. No cóż, internau-, drodzy internauci, brama jest.
Ten sznurek idzie won oczywiście, bo on był tu podwieszony, tylko żeby nie umalować niepotrzebnie haka tym impregnatem. No brama jest, jak widać, mocna. Zaczy-, zaczynamy od... Przykręcałem kolejno do zawiasów. Te zawiasy zostały tutaj zespawane mocnym płaskownikiem, żeby to było bardziej stabilne, bo po tamtej stronie pasie się czasem, często chodzi na spacer mój Bysiu. No on ma różne zmienne humory i także tu zawiasy są mocne, laty są mocne, zaimpregnowane. No pokazywałem wam, jak przykręcam te haki. Strzemiona są oczywiście zrobione przeze mnie, mocne. Pokażę wam, otwiera się lekko, a pociąg służy do tego, no bo ona trochę waży, żeby po prostu ją do, do tego pionowego podciągu i jeszcze tam jest oczko na ścianie i do ściany. Proszę, otwiera się do samej ściany, żeby można było swobodnie wjechać. Podciągniemy ją do góry, no i będzie grało. Brama na dwadzieścia parę lat, tamta stała dwadzieścia cztery lata. I była zrobiona z trosz-, troszeczkę gorszych tych, dlatego że tam materiał był wycięty po prostu blisko wiosny, a tu było cięte w zimę, także ta będzie mocniejsza. Na tą stronę, bo będę wiercił tu. Musiałem tutaj obliczyć to dlatego, że cóż, tu wypadło tak, że strzemię jest na wysokości bolca, czyli haka zawiasu. Tu. No i musiałem tu obliczyć, czy się ten zawias obróci. Jest, no bo jest widać tam ze trzy milimetry jest prześwitu, bo na przykład dolny jest tak, bo cóż chodzi, chodzi o to, strzemię bym przykręcił do góry, ale do czego? Trzeba się liczyć z tym, że na betonowym szczudle otwory są tutaj. No i akurat tak skorygowało, żeby ta brama nie była za nisko, więc wypadło strzemię na, na zawiasie. A więc musiałem obliczyć to. No i wyszło mi, że się zmieści. No nie ma sprawy, jest dobrze. Tu jeszcze tylko trzeba będzie te śruby przyciąć, dlatego żeby one tu nie starczały, bo czasem, żeby ktoś tu się o to nie zaczepił, no to to już, to już jest kosmetyka, jak to się mówi drobiazg. Śruby przyciąć, to się bierze brzeszczot i ciach, ciach, ciach i śrubki spadną. Dobra, teraz zakładamy podciąg. To jest podciąg. Tu jest to żelazko, na którym ono się tam jest, na końcu jest stalowy kołek, na którym ono się obraca.
Tak. Tu jest śrubka rzymska. O, co nie chodzi? O, to trzeba będzie przeprosić, jak ona nie chodzi. O kurde. Ta chodzi, ale ta nie chodzi. Trzeba ją wziąć na warsztat i przekręcić albo wymienić. Bo mam taką śrubę. Ale raczej ją wezmę na olej i rozkręcimy ją. Dobra, idziemy. Puściło smar, pokrętka. Musiało puścić. Ustawić trzeba ją na równo. Puściło. Nie robiło łaski. Nasmarujemy dla przykładu, żeby miało lekko ciągnąć. Dobra. To jeszcze śruba prawdopodobnie, prawdopodobnie nie pierwszej młodości śruba to jest. Tylko ma trochę lat. Dobra, oczko dobre. Możemy iść. Hał, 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 na kogo szczekasz? Hał, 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 hał. Na kogo szczekasz? Hał, hał. Hał. Proszę pana, to trzeba wyciąć. To trzeba wyciąć, bo musimy to, wy, to wyrzucić. Bo to było na jednej stronie, a to trochę niedobrze, bo musi brać za dwie strony. Więc to wytniemy.
I to się włoży, to się tu zmieści oczywiście. Będzie grało, nie ma sprawy. Dobra. Trzeba wyciąć po prostu ten płaskownik. No jak to się mówi, no przegryźć tego nie przegryzę, muszę to przeciąć.
No jakby panu zabrakło młotków, to ja
A nie no, ja mam młotków, jak to się mówi, jak Żyd czapek w sklepie. <laughs> Bo jak Krysia mówiła tak, jak u Żyda czapek w sklepie, tyle masz młotków. <laughs> No, tu nawet młotek leży, aż się prosi, że go podniósł. <laughs> No i cóż, tutaj zrobimy jedno małe cięcie i rozgięcie, żeby nie zaciąć tamtego oczka. Jeszcze trochę. Proszę pana. Tak, a teraz trzeba to rozgiąć, po prostu rozgiąć. Przecinakiem, czy najlepiej przecinakiem, na środek i przecinakiem. Tak. I teraz na bok. Dobra, mamy.
No, resztę śruba podciągnie i dobra, na środku przewiercić. I tak ma być, będzie brało równo za dwie strony, czyli będzie dobra siła. Dobra. Przyczepić troszeczkę. Jest środek. Tak, tylko trzeba odwrócić go na, tam, na tamtą stronę, dlatego że ten otwór, żeby łeb śruby gładki był z tamtej strony. W razie coś, to otwór trochę można poprawić. Rozłączyła się chrzaniona. Luźne gniazdko jest, po prostu luźne gniazdko. Muszę to gniazdko wymienić. Koniecznie. No. Zaraz, zaraz, pod młoteczek ją. Pod młoteczek trzeba ją, żeby ona wpadła w, na miejsce. Nie, nie wpadła, skubana. A wiem, co to jest. Nie trafiła w, w zacięcie. O! Tam ma być gładko, a tu się obetnie. A, tu nawet... A może być i taka, to jeśli jest mniejsza, to mniejsza by się przydała. Cholera, to są szóstki, to nic, niech tam siedzi. To są szóstki, dobra, może być taka. Może być, to nie waży.
O! Strzemionko siedzi. Trzyma, trzyma. W którą stronę tu będzie się meblać? Trzeba zablokować. A jakie to uparte. Oj, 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 oj. Trzeba mieć jakieś, a chociażby nawet śrubę wsadzić. Cholera jasna. No inaczej nie zrobię, póki nie wsadzę jakiegoś żelastwa i tu, bo będzie mi się kręcić na dwie strony, a później on się zablokuje. Momencik, muszę jakiś wziąć jakiś pręt, kawałek pręta około metra i tam zablokować. <clears throat> Mam. Może wystarczy. A jak nie wystarczy, to, to chociaż łokciem go przytrzymam. O, już działa. Już działa. Po prostu wkurza mnie to. Zrobimy to tak. Bo to tańczy i tańczy i tańczy, jakby nie wiadomo tam co było. No muszę sprawdzić, jak to tam działa. Dość jest dość mocno. Zobaczymy jak na bramie. No gancyś, gancyś, gancyś. Proszę pana, gancyś. Gancyś.
Brama jak struna, tak? I teraz jeszcze trzeba, jeszcze trzeba zrobić. Tutaj o, trzeba założyć drugą śrubkę rzymską, mam taką. I kawałek łańcuszka i tam, żeby po prostu nie ciągnęło słupa do dołu. Zbieram bramę, partacz to robił, ale darujmy, darujmy mu. Temu partaczowi, który to zrobił tam. No, powiem tak, z biedą odbieram. Z biedą. Serdecznie pozdrawiam Kacpra Rogoza, Dariusza Zembalę, Jacka Wolfa, Jakuba Golana, Michała Zajączkowskiego, Arkadiusza Malewicza, Dawida Kosiorka oraz Szymona Zająca. I dziękuję za wsparcie kanału Romek Zaklinacz Byków.